No. No, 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 no. No. Au! Ała! Au! Proszę mnie nie bić. Ja jestem kobietą. <laughs> Czy dalej jestem kobietą? I don't know. Kaczucha Lord Drop. Czy ja jestem dalej kobietą, czy nie? Oto jest pytanie! Chcesz mapę? O, Rowa, chcesz mapę? O no. E, dzie dzieciak, chcesz małpę? Trzymaj mapę. O, dzieci... Dzieciak lubi małpę. O. O. And it's gone. <laughs> O, o, telewizorem go! Telewizorem go! O! By się styknąć fywą.
Możemy słońce... Styknijmy się fywą.
Styknijmy się fywą.
Styknijmy się fywą.
Fywa! Fywa!
Musisz wejść w fywę, ja mam zamknięte.
Wchodzę w fywę! Wlazłem w fywę.
Najpierw wszedłeś w księżyc, potem w fywę, no ładnie.
<laughs> Bo się najbardziej... Ej, nie ma energii! Bo wydaje mi się, że robię jakieś najgłupsze reakcje, jak gram e, w horrory, you know? Czy uda mi się to zrobić szyb szybko cichaczem? Zanim mister X się tu pojawi. Okej, przesuwamy. Dobra. O nie, on tu się zbliża. A! C chory, chory, chory. Chory, chory, ch, ory, chory, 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 choro. Chory. Chory, chor. I chory, chory. O. Chory, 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 chory. E, mek, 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 <laughs> bot mek.
Ajajaj, co ja chciałam zrobić? Wiem, co ja chciałam zrobić. Botmek czy inna mek?
I'm going go. Daddy no. Uh. Oh, daddy gone. Okay. Gee, ale, ale rozbudowali ten poziom? Okej. Okay. Tak nieładnie. Tak nieładnie. Jeszcze mnie tutaj robił takie ha ha ha.
O, Fryderyk. Fryderyk z przodu po lewej. Fryderyk z przodu po lewej. Oh. Yeah, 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 yeah. I guess? Ja pamiętam, że dużo pociągałem, ale... <laughs> Pojecie, pijecie. Touch, touch. <laughs> Who's your daddy? I'm the real daddy. <laughs>